Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj tematyka bardziej finansowa. Pokażę Ci, jak zrobić taki profesjonalny kalkulator kredytowy w Excelu, taki harmonogram spłat kredytu, harmonogram rat. Przypominam o subskrypcji, jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami i łapce w górę dla dodatkowej motywacji dla mnie. No i oczywiście w załączeniu jest już gotowe rozwiązanie, link jest w opisie. Ja Cię zachęcam, żebyś otworzył sobie Excela, robił to razem ze mną. No i oczywiście, jeżeli jesteś początkujący, to zapraszam do oglądania kursu Excela od początku na moim kanale. Przechodząc już do konkretów, nie wiem czy wiesz, ale Excel ma wbudowane pewne formuły, które znacznie ułatwiają tego typu obliczenie. Dzisiaj stworzymy właśnie dynamiczny harmonogram kredytu, gdzie po wpisaniu okresu kredytu, kwoty kredytu i oprocentowania pojawi nam się harmonogram w ratach stałych rozłożony na szczegóły, czyli ile w racie to kapitał, ile odsetki, pozostały kapitał do spłaty. Tyle teorii, teraz czas na praktykę. Tutaj po lewej stronie mamy parametry, które musimy sobie wpisać. Założenie jest takie, że tutaj w tych polach na żółto musimy wpisać ręcznie, a pozostałe pola będą się liczyły automatycznie. No i załóżmy na przykład kwota kredytu, dajmy na to pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Jeżeli chodzi o liczbę lat, najczęściej się bierze na trzydzieści lat, ale zróbmy to w taki sposób, żeby można było sobie samemu wybrać. Zróbmy tutaj w zakładce parametry takie liczby od jeden do trzydziestu. Do tego możemy wykorzystać taką formułę sequence, sequence tab. I teraz chcemy, żeby trzydzieści tutaj się liczby po kolei wylistowało, bo przeważnie kredyt się bierze na trzydzieści lat. Mamy to. Możemy to jeszcze wkleić na twardo teraz. Zaraz tutaj wróćmy do pierwszej zakładki. I teraz zrobimy sobie listę rozwijaną, czyli data validation, list, source. I teraz sobie zaznaczamy te wszystkie cyfry, klikamy OK i w ten sposób możemy sobie wybrać liczbę lat od jeden do trzydziestu. Liczba miesięcy będzie po, po prostu pomnożono liczba lat razy dwanaście. I teraz sobie weźmy na przykład trzydzieści lat, czyli trzysta sześćdziesiąt miesięcy. Marża banku e, dajmy na przykład jeden przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent. O, tu musi być przecinek, żeby traktowało jako liczbę. Teraz traktuję jako liczbę, bo jest po prawej stronie. WIBOR trzy M. WIBOR jest teraz chyba sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Przy popularnym teraz kredycie dwa procent trzeba by byłoby tutaj wpisać po prostu dwa procent zamiast WIBOR-u. No i R R S O, czyli rzeczywista roczna stopa oprocentowania, to będzie po prostu suma marży banku i WIBOR-u, czyli kosztu pozyskania kapitału. Daje nam to R R S O na poziomie osiem przecinek sześćdziesiąt cztery procent przy tych parametrach. E, miesięczne oprocentowanie kredytu to będzie R R S O podzielić na dwanaście, bo tutaj mamy roczne, w skali miesiąca będzie taki to wynik i rodzaj rat. W tym wypadku zrobimy sobie w parametrach coś takiego jak stałe i zmienne i zrobimy znowu listę rozwijaną.
Ok, ja już tu już chyba sobie zrobiłem wcześniej, ale robi się to analogicznie jak w przypadku tej liczby rat. I tutaj uwaga, to jest wersja tego kalkulatora dla rat stałych. W przyszłości zrobimy również dla rat zmiennych. Teraz robimy dla stałych. Nie zmiennych, tylko malejących w zasadzie, więc może tu zmieńmy na malejące. Tak, mamy teraz malejące. No i teraz tak, okres. Mówiłem, że będziemy robić dynamiczny tutaj ten harmonogram, więc zróbmy tak, że okres równa się, znowu tutaj ta formuła sequence. I tutaj w zależności ile jest liczba miesięcy, do tylu niech nam liczbę zwróci. Więc zaznaczmy w ten sposób. No i w ten sposób w zależności ile lat wybierzemy, na przykład wybierając jeden rok, to mamy tutaj dwanaście wierszy. My chcemy mieć trzydzieści lat, więc mamy tutaj trzysta sześćdziesiąt. Wracam kontrol strzałka w górę do góry. Teraz tak, kapitał do spłaty na początek okresu. Zaczynamy od kwoty kredytu. To jest kapitał, który pożyczamy na początek. Teraz część kapitałowa raty, pierwszej raty, bo okres jest jeden, czyli pierwszy miesiąc. To będzie rata razem minus odsetki. Teraz policzmy sobie całkowitą ratę. Jakim to wzorem zrobimy, raczej formułą. Tutaj mamy P M T, formuła w Excelu, która już jest wbudowana. Tutaj jest ze strony Microsoftu taka ściągawka i możemy od razu wprowadzać, więc wpiszmy P M T, tab. Teraz tak, rate. Tutaj mamy już ze strony Microsoftu napisane, że to jest oprocentowanie. W tym wypadku my robimy w okresach miesięcznych, więc musimy wziąć to, tą wartość. Średnik. N per. Zwróćmy się, wróćmy do ściągawki. Total number of payments of the loan. Czyli tutaj e, mówimy, że chcemy całkowita liczba miesięcy, więc tutaj mamy liczbę miesięcy trzysta sześćdziesiąt. Średnik. P V, czyli present value, czyli inaczej kapitał do spłaty. Obecnie jeszcze kapitał do spłaty to jest to, co jest w kolumnie H. I pozostałe um, argumenty już są niepotrzebne, więc kliknijmy Enter. Teraz jak widzisz, zrobiło nam to z minusem, um, więc tutaj sobie dopiszmy minus przy kapitale w formule. No i mamy już z plusem. Czyli wiemy, że przy tych parametrach pierwsza rata będzie e, kosztowała tyle. E, I teraz e, policzmy sobie wzór na odsetki jeszcze. Mam go tutaj, niżej. To jest I P M T formuła. Więc zacznijmy ją wprowadzać już. I P M T. I tutaj mamy analogicznie rate, czyli znowu miesięczne oprocentowanie, średnik, per, idziemy do ściągawki, okres, za jaki szukamy tutaj tej wartości, więc okres jest pierwszy, Średnik. N P R, czyli tak jak wcześniej, wszystkie okresy, jest ich trzysta sześćdziesiąt. I present value, czyli kapitał do spłaty na początek okresu. Enter. Tu jeszcze możemy sobie, e, dać minus, e, przy tym kapitale ponownie. No i w ten sposób widzimy, pierwsza rata, e, składa się z trzysta pięćdziesiąt złotych kapitału, cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt cztery złote odsetki i cała rata to cztery tysiące sześćset złotych. Oczywiście ten kapitał, e, im dalej idziemy w tym kredycie, tym będzie wyższy w stosunku do odsetek. Tak zawsze jest na początku spłacania kredytu. No i teraz pozostały kapitał, e, do spłaty na koniec okresu to jest kapitał, jaki był na początek, minus kapitał, który spłaciliśmy. Enter. No i w ten sposób mamy pierwszy wiersz wypełniony. Teraz wypełnimy sobie drugi, ale już w taki sposób, żebyśmy mogli przeciągnąć go do końca, e, tego zakresu. Czyli kapitał do spłaty na początek okresu to jest to, co było na koniec okresu poprzedniego. Kapitał wyliczymy w identyczny sposób, więc tu możemy sobie już przeciągnąć tą formułę z góry po prostu. Odsetki możemy zrobić tak samo, natomiast musimy pamiętać, że tak. Miesięczne oprocentowanie kredytu, jeżeli przeciągniemy formułę w ten sposób, to zobacz, że zmieniło pozycję tutaj, więc musimy tu odpowiednio poblokować w tej formule, czyli to zablokujemy F cztery. Liczbę miesięcy również musimy zablokować F cztery. Enter. I teraz spróbujmy to przeciągnąć. I teraz jeszcze rata razem analogicznie. Zablokujmy sobie to miesięczne oprocentowanie i zablokujmy sobie liczbę miesięcy. Enter. I przeciągamy. I teraz pozostały kapitał przeciągamy również. Natomiast musimy jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz w tej formule rata razem. W tym wypadku będziemy mieć do czynienia z mniejszą liczbą okresów niż trzysta sześćdziesiąt, ponieważ będzie to trzysta sześćdziesiąt minus jeden, prawda? Bo już jedną spłaciliśmy, czyli minus jeden. Enter. I teraz, e, przeciągając już, e, kolejny raz, e, tutaj ta formuła będzie brała minus dwa, ponieważ już dwie raty były spłacone i tak dalej. Usuńmy to. I teraz, e, możemy już do końca przeciągnąć tą formułę, czyli zaznaczam, klikam dwukrotnie myszką, tutaj w prawym dolnym rogu. No i w ten sposób nawet, e, idziemy kontrol strzałka w dół na sam dół. Widzimy, że przy tych parametrach, e, mamy już tutaj wyliczone. Zostało tu czternaście złotych za dużo spłacone, ale to jest standardowo tak. Ostatnia rata jest zawsze jakoś tam ręcznie korygowana, żeby wyszła, wy-, wyczyściła powiedzmy ten kapitał do spłaty. Wróćmy na górę, kontrol strzałka w górę. Jeszcze mamy jedną rzecz do rozwiązania w tym momencie. Jeżeli zmniejszymy liczbę rat, na przykład na jeden, to tutaj takie nieładne rzeczy się robią typu nam, cofnijmy zmianę, kontrol Z. To dlatego, że w tych formułach musimy zrobić to w taki sposób, że jeżeli tutaj będzie coś pustego w kolumnie G, to ona już zwróci pustą wartość. Zacznijmy wpisywać formułę.
If tab, żeby przejść do formuły, logical test to będzie is blank, tab, czyli jeżeli wartość w komórce G dwa jest pusta, średnik, jeżeli to ten warunek jest prawdziwy, to zwróć nam nic, czyli po prostu cudzysłów. Otwieramy i zamykamy. Natomiast jeżeli nie jest pusta wartość, to zwróć nam naszą dotychczasową formułę, czyli po prostu pozostały kapitał do spłaty. I zamknijmy już tą formułę, Enter. Więc w tym momencie nic się nie zmieniło, ale e, potem się zmieni, zaraz zobaczysz. Teraz zróbmy sobie to do, dla pozostałych e, formuł tak samo, czyli znowu if logical test is blank wartość w G dwa, zamykamy. Jeżeli to jest prawda, to zostaw pustą wartość i jeżeli nieprawda, to daj to, co mieliśmy wcześniej. Enter. Zróbmy to samo dla kolejnej. Może sobie już skopiujmy nawet tą formułę, czyli dotąd, kontrol C i idziemy do odsetki. Czyli jeżeli wartość w G dwa jest, przepraszam, G trzy jest pusta, to zostaw pustą wartość. Jeżeli nie jest pusta, to zostaw formułę, którą mieliśmy wcześniej. Zamykamy, Enter. I rata razem tak samo. Zamykamy. Oczywiście, jeżeli potrzebujesz, to sobie zatrzymaj ten filmik w trakcie, żeby sobie również wprowadzić formuły. I wypełniamy ostatnią. I zamykamy. O, zobaczmy, jak nam to poprawiło. Wygląda ok. I teraz sobie zaznaczmy to i przeciągmy dwukrotnym kliknięciem do samego dołu. Na pozór nic się nie zmieniło. Przejdźmy na sam dół. Kontrol, strzałka w dół. Wygląda wszystko identycznie tak jak było. Wróćmy na górę, kontrol strzałka w górę. Ale teraz jeżeli wybierzemy sobie jeden rok, to jak widzisz, tu po prostu jest formuła, ale zwraca wszędzie pustą wartość, więc wygląda to dużo lepiej. I w ten sposób stworzyliśmy sobie dynamiczny harmonogram spłat kredytu hipotecznego w ratach stałych. Mi osobiście bardzo podoba się ta dynamiczność, jest to takie dość czytelne, fajnie można sobie zaplanować. Jeżeli planujesz wziąć kredyt, to na pewno Ci się może to przydać. Ja wiem, że dobrze jest to wyliczane, bo sam mam kredyt hipoteczny i sprawdziłem na swoim przykładzie, że rata wychodzi idealnie co do grosza, tak samo jak w harmonogramie od banku. Była taka e, może trochę odskocznia od takich standardowych lekcji Excela. Tutaj mamy trochę bardziej e, specyficzne formuły, które są w jednym celu e, wykorzystywane, mniej uniwersalne, ale myślę, że też fajnie zobaczyć, że takie możliwości też ma Excel. Także jeżeli lekcja Ci się spodobała lub przydała, zostaw lajka na zachętę dla mnie i subskrybuj, jeżeli chcesz być na bieżąco z treściami, które ja publikuję na moim kanale. I do zobaczenia w następnym filmie.